Kolejny odcinek serialu WandaVision nie zwalnia tempa i coraz więcej sekretów oraz szczegółów jest nam ujawnianych. Tym razem w odcinku czwartym przenosimy się na drugą stronę barykady i właściwie można to w ten sposób nazwać, że powracamy do typowych marvelowych klimatów, ponieważ w tym odcinku rzucamy nieco w kąt sitcomowe klimaty i będziemy poznawać historię tytułowej dwójki od strony organizacji SWORD. Ale po kolei. Odcinek zaczyna się w szpitalu, a wydarzenia, które mają w nim miejsce, odgrywają się w tym samym czasie co zakończenie Avengers Endgame, ponieważ osoby, które zniknęły po pstryknięciu Thanosa, wracają. Akcję śledzimy z perspektywy kobiety, dotychczas znanej nam jako Geraldine, jednak w rzeczywistości jest to Monica Rambeau, córka Marii Rambeau, która zadebiutowała w filmie Kapitan Marvel. Monika budzi się przy łóżku, w którym leżała jej chora mama. Jednak od tamtego czasu minęło 5 lat. Kiedy wybiega na korytarz, to coraz więcej osób się pojawia. Panuje chaos. Każdy na każdego wpada, ponieważ nagłe pojawienie się wszystkich wywołało panikę. Monika próbuje się dowiedzieć, co się stało z jej matką. Okazuje się, że jej matka zmarła 3 lata temu na raka. Jest to szok dla Moniki, której wydawało się, że zasnęła tylko na 20 minut. Następnie przenosimy się do siedziby organizacji SWORD, której logo pojawiło się już w poprzednich odcinkach, ale tutaj mamy dokładne potwierdzenie istnienia tej organizacji. Monika jest członkinią tej organizacji i po 3 tygodniach, które mijają od incydentu w szpitalu, wraca do pracy. Skrót SWORD oznacza Sentient Weapon Observation Response Division, który w wolnym tłumaczeniu może znaczyć coś na kształt Oddział Obserwacji Broni Świadomej. Na miejscu okazuje się, że jej identyfikator stracił ważność, ale przy wejściu spotyka Tylera Haywarda, który jest pełniącym obowiązki dyrektora tej organizacji. Monika próbuje się dowiedzieć, co się podczas jej nieobecności działo. Między innymi okazuje się, że projekt, którego celem było wysyłanie astronautów w kosmos, został zakończony, ponieważ skończył się tragicznie. Organizacja zmieniła też swoje cele. Z zadań skupiających się głównie na badaniu i sprawdzaniu przestrzeni kosmicznej, jej członkowie zaczęli parać się nanotechnologią, sztuczną inteligencją i robotyką. Zostało to spowodowane, jak powiedział Tyler, tym, że coraz więcej zagrożeń zaczęło się pojawiać, więc muszą mieć odpowiedni sprzęt na odpowiedź. Zostało tutaj także podkreślone, że Maria Rambeau zbudowała tę organizację od zera. Następnie Tyler mówi, że FBI zajmuje się sprawą zaginionych osób w okolicy New Jersey i potrzebują oni pomocy SWORD ze względu na drony. Mimo doświadczenia, jakie posiada Monika, zostaje wysłana zbadać właśnie tę sprawę, ponieważ nie wiadomo, jakie skutki u osób spowodowało zniknięcie. Takie rozporządzenie wydała Maria dla wszystkich osób, które przypadkiem wróciłyby. Monika od razu rusza do akcji. Kiedy wyjeżdża z siedziby, to można zauważyć, że organizacja SWORD ma więcej rakiet kosmicznych, które mogą być użyte jako broń w przyszłości. Wyrusza ona do Westview, gdzie spotyka znanego już fanom agenta FBI Jimmy'ego Woo, który miał swój udział w filmie o Ant-Manie. Okazuje się, że zaginioną osobą jest ktoś należący do programu ochrony świadków. Mimo starań Jimmy'ego, który skontaktował się z rodziną i współpracownikami, nic nie wiadomo.
W pobliżu kręcą się także policjanci, którzy stwierdzili, że miasta takiego jak Westview nie ma, mimo tego, że obok nich znajduje się tablica z nazwą miasta. Obecni policjanci pochodzą z kolei z Eastview. W praktyce okazuje się, że nie zaginęły same osoby, ale całe miasto. Dodatkowo nie ma możliwości wejścia do tego miasta. W tym momencie mamy wyjaśnienie jednego z sekretów. Monika używa drona, żeby dostać się do środka, a ten znika. Jest to dokładnie ten sam helikopter, który Wanda znalazła w drugim odcinku, jednak dostosowany do tamtejszej ery lat 60. Przy okazji Jimmy mówi o swojej przeszłości. Następnie po nieudanej próbie z dronem Monika podchodzi do bariery i kiedy podchodzi bliżej, zostaje przez miasto wciągnięta za tajemniczą barierę. W tym momencie wracamy do punktu wyjścia, jeżeli chodzi o cały serial. Coraz więcej oddziałów SWORD jest sprowadzanych do tego miejsca. Budują oni bazę wokół pola siłowego, które można było zobaczyć pod koniec odcinka trzeciego. Zostają sprowadzeni także specjaliści z różnych dziedzin. Osoba znająca się na biologii nuklearnej, sztucznej inteligencji i przede wszystkim znana wszystkim fanom filmów o Thorze, Darcy Lewis, w tym momencie doktor astrofizyki. Wszystko jest tajne i nikt nie powinien ze sobą rozmawiać. Na miejscu Darcy próbuje sprawdzić wszystko, co się dzieje. Przy okazji coraz więcej urządzeń jest wysyłanych do Westview, ale wszystkie znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. Kiedy Darcy uruchamia swój sprzęt, ten pokazuje jej silne nagromadzenie CMBR, które w skrócie oznacza duże promieniowanie, które było spowodowane po pstryknięciu Thanosa i może im zaszkodzić. Ostatecznie prosi załogę o stary telewizor, dzięki któremu będzie mogła zobaczyć, co jest transmitowane. W międzyczasie agenci SWORD próbują dostać się do Westview pod polem siłowym, zatem kolejny sekret został rozwiązany. Pszczelarz, który pojawił się w drugim odcinku, to tak naprawdę agent, którego kombinezon ochrony zmienił się w strój pszczelarza pod wpływem pola siłowego. Podczas operacji przeprowadzanych przez organizację Tyler jest obecny również. W międzyczasie Darcy włącza telewizor i widzi dokładnie to, co już jest nam znane. Odcinki sitcomowe z udziałem Wandy i Visiona. Jednak nie mają oni pojęcia, dlaczego to się tak dzieje. W międzyczasie Darcy dziwi się, dlaczego Vision żyje, skoro kilka lat temu został zabity przez Thanosa. Nie potrafią odpowiedzieć na żadne pytanie. I przy okazji kolejny sekret został odkryty. Osobą, która spisywała notatki w pierwszym odcinku, była Darcy Lewis. Od tego momentu wszyscy agenci z Jimmym Woo na czele zaczęli zbierać wszystkie dane związane z osobami, które widzieli w sitcomie. Państwo Hart, Herb, Norm, Agnes i udało im się znaleźć ich prawdziwe imiona. Przy okazji Jimmy spisał wszystkie nurtujące ich pytania na ścianie, między innymi dlaczego akurat sitcom, dlaczego Heksagon, czy Vision żyje. Przy okazji zauważają w sitcomie Monikę, która wciela się tym razem w rolę Geraldine. Od tamtego momentu zaczynają się dziać wszystkie rzeczy, które są nam znane. Między innymi Jimmy Woo jest osobą, która przemawiała do Wandy przez radio. Jednak Darcy obserwująca serial nie widziała tego, tak jakby to było wycięte. Podczas transmisji serialu pojawiają się także reklamy. W tym przypadku reklama zegara, która pojawiła się w drugim odcinku. Następnie podczas oglądania serialu Darcy i Jimmy po raz pierwszy słyszą odwołanie do rzeczywistości. Jest to fragment z odcinka trzeciego, kiedy Monika wspomina o Ultronie. Dodatkowo agenci nie widzą dalszej części rozmowy między Wandą i Geraldine, pojawiają się napisy końcowe kolejnego odcinka sitcomu. Darcy wyciąga wniosek, że ktoś cenzuruje nagranie.
Wtedy my jako widzowie jesteśmy przeniesieni do środka. Widzimy dalszy ciąg rozmowy między Wandą i Moniką. Wanda używa swej mocy, żeby pozbyć się Moniki, wyrzuca ją przez ścianę, ale sama zdaje się być przerażona tym, co zrobiła. Przychodzi Vision, w tym momencie Wanda widzi go tak, jakby był martwy, dokładnie tak samo jak przed laty. Ale po chwili wraca do siebie i Vision znowu jest sobą. Mówi mu, że muszą tutaj zostać, a przerażony Vision podąża za nią. Następnie widzimy, jak Geraldine wypada przez barierę, dokładnie tak samo jak w poprzednim odcinku, jednak tym razem mówi przerażona, że wszystko to jest winą Wandy, ponieważ ona to widziała. W taki sposób kończy się czwarty odcinek serialu WandaVision. Mamy tutaj w pewnym sensie powtórkę z ostatnich trzech odcinków, tylko pokazane są one i z innej perspektywy. Jednocześnie mamy tutaj także odpowiedzi na pytania. Po pierwsze, wiemy, w jaki sposób Monika znalazła się w środku serialu, jednak nadal nie wiemy, co wydarzyło się z jej pamięcią. Przez cały czas odgrywała swoją rolę, przyjaźniąc się i pomagając Wandzie, jednak w pewnym momencie wspomniała o Ultronie i rzeczywistości. Po drugie, tajemniczy helikopter oraz głos w radiu to były działania agentów, którzy próbowali w jakiś sposób wniknąć do tego alternatywnego bądź równoległego świata. Po trzecie, pszczelarz to jest tak naprawdę agent Swordu, który przemienił się po przekroczeniu granicy. Zatem te kwestie mamy już poniekąd zobrazowane, jednak cały czas może się za nimi ukrywać zupełnie odmienne znaczenie, ale zacznijmy od początku. W pierwszej scenie, kiedy Monika wraca po zniknięciu, słyszy dialog między sobą, kiedy była dzieckiem, a Kapitan Marvel. Jest to mrugnięcie oka dla fanów zapewne. Następnie, kiedy wraca do siedziby SWORD, widzimy, jakie tragiczne skutki miało to całe zniknięcie, ponieważ w wiadomościach są cały czas wspomniane kolejne powroty, które jednocześnie powodowały szczęście u bliskich zaginionych osób, ale też wypadki, ponieważ nagle ktoś się pojawił na drodze. Również w tamtym momencie pojawia się ksywka Marii Rambeau, Photon, który jest kolejnym easter eggiem i nawiązaniem do komiksów, ponieważ w wersji komiksowej Monika także miała swoje moce i Photon to było jedno z jej imion. Tak samo Spektrum na sprzęcie Darcy się pojawia. To jest ten sam easter egg, jeżeli chodzi o nazwę. Kolejnym ciekawym faktem jest to, dlaczego Tyler Hayward jest pełniącym obowiązki dyrektorem i czym tak naprawdę jest SWORD, ponieważ wiemy z przeszłości, że S.H.I.E.L.D. było infiltrowane przez Hydrę. Czyżby szykowała nam się powtórka? Jednym z powodów może być to, że cele tej organizacji zostały zmienione, ponieważ zamiast nadzorować anomalie i różnego rodzaju dziwne zjawiska, to zaczęto tworzyć także broń, używając robotyki czy sztucznej inteligencji. Sama nazwa też może to sugerować, ponieważ tutaj mamy SWORD, czyli jest to broń, której używamy głównie podczas walki do ataku, natomiast SHIELD jest do obrony. Poza tym organizacja zajęła się także wysyłaniem ludzi w kosmos, ale skończyło się to niefortunnie. Może to być aluzja do przyszłych filmów czy seriali z uniwersum Marvela, ponieważ na podstawie różnego rodzaju odkryć w kosmosie mogą powstać kolejne potężne osoby, na przykład nawiązując do komiksów Fantastyczna Czwórka, albo odwołanie do Strażników Galaktyki, albo nawet do Kapitan Marvel 2. Pozostając jeszcze w siedzibie Swordu, pojawia się także pytanie, jakie tak naprawdę były plany Marii Rambeau wobec ewentualnych powrotów. Czy faktycznie Monika została wysłana do Westview, ponieważ tak było ustalone, czy Tyler chce się jej pozbyć, żeby na przykład pozostać przy władzy? Jednak jest to tylko taka luźna myśl, ponieważ póki co nic na to nie wskazuje, że Tyler miałby jakieś niecne plany.
Na miejscu Monika spotyka się z Jimmym Woo, który szukając analogii w poprzednim filmie z jego udziałem o Ant-Manie Osie, nauczył się sztuczki z kartą. Jest to kolejne mrugnięcie oka. Ciekawszym tutaj natomiast jest nastawienie policjantów, którzy najwyraźniej nie widzą niczego dziwnego w tym, że pojawiło się tutaj nowe miasto Westview. Tutaj też na siłę można się doszukać znaczenia, że na przykład bronią tego miejsca, żeby nikt się tutaj nie pojawił, albo szpiegują dla kogoś, informując swojego przełożonego o kolejnych działaniach FBI i SWORD-u. Dalej, kiedy Monika używa drona, żeby przeniósł się on do miasta, to zmienia się on w analogiczny obiekt z danej ery, w której rozgrywa się aktualnie sitcom. Zatem to samo stało się z kombinezonem ochronnym agenta SWORD-u, kiedy ten przedostał się do środka. Tutaj także można zahaczyć o kolejną teorię. Czy osoby dostające się do środka z zewnątrz, ale organizmy żywe, ponieważ wiemy, że tylko Monika i ten agent dostali się do środka. Monika pod koniec odcinka wylatuje przez kilka ścian i po drugiej stronie bariery jest przytomna i wydaje się nie być w ogóle zraniona. Z kolei, nazwijmy go pszczelarz, także przedostał się do środka i nawet nie był zaskoczony swoją zmianą. Co ciekawe, wokół niego pojawiły się także znikąd owady. Czy on także zyskał jakieś moce, czy również dotknęła go amnezja, ponieważ po wyjściu z kanału wydawał się zagubiony. Nie wiemy, co się z nim stało. Być może Wanda, jeżeli nadal uważamy, że ona kontroluje ten świat, o czym też za chwilę, wyrzuciła go, zabiła, uwięziła, przemieniła w kolejną postać w serialu. Poza tym jej nie brzmi zupełnie inaczej niż mieliśmy okazję zobaczyć w drugim odcinku i pytanie, czy agenci widzieli tę scenę. Pozostaje nam w tym przypadku czekać. Co więcej, agenci nie wydają się za bardzo przejęci jego zniknięciem, tylko są zdziwieni, że lina, która była do niego przywiązana, zmieniła się na bardziej, nazwijmy to retro linę. Jednak według mnie najciekawsze są sceny związane z identyfikowaniem osób występujących w sitcomie. Jednak tutaj pojawiają się kolejne pytania, które jeszcze bardziej mieszają w całej fabule. Okazuje się, że wszystkie osoby, m.in. państwo Hart, Herb, Norm czy Jones, są osobami, które faktycznie istnieją w rzeczywistości poza tą sitcomową. Wyjątkiem tutaj jest Agnes, ponieważ w scenie nie widzimy jej identyfikatora. Jednak szczerze mówiąc, wyjaśnieniem tutaj może być to, że na przykład to jest zmyłka dla widzów, żebyśmy myśleli, że ona jest stworzoną osobą, być może nie z tego świata. Jednak i Herb ją znał, i Dottie, więc możliwe, że agenci nie zdążyli przypiąć jej identyfikatora. Myślę, że tak może być, ponieważ jeżeli Agnes miałaby być jakimś złoczyńcą, co niektóre teorie sugerują, to w poprzednim odcinku nie byłaby na tyle przerażona. Przy okazji agenci piszą różnego rodzaju notatki przy tych osobach. Widzimy m.in., że Norm, który w rzeczywistości nazywa się Abhilash Tandon, był zaniepokojony swoim ojcem oraz siostrą. A te informacje zdobył Vision, który go wybudził. Tutaj można snuć wiele teorii. Czy Vision zrobił to przez przypadek? Czy Vision ma dodatkowe moce wpływające na inne osoby? Czy może on kontroluje ten świat, ale nie pamięta?
Czy on w ogóle żyje? Dodatkowo nie mieliśmy pokazanej tej sceny, jak on go wybudza. Natomiast Beverly, która pojawiła się na spotkaniu u Dottie, ona zauważyła, według notatek agentów, że magia Visiona nie jest udawana, tylko prawdziwa, więc może to też był moment, kiedy ona się ocknęła z tego transu. W międzyczasie Jimmy także zadaje pytania, dokładnie takie same, jakie zadają sobie widzowie, także oni są dokładnie na tym samym poziomie śledztwa co my. Zacznijmy od początku. Dlaczego pojawiają się heksagony? W intrze pojawia się heksagon, nawet w gabinecie Tylera dyplomy są ułożone w kształcie heksagona i co ciekawe, bariera wokół miasta ma dokładnie taki sam kształt. Można się tutaj doszukiwać znaczenia w diabelskich znakach, na przykład 6 ścian to może się odnosić do diabła. W świecie Marvela mamy Mephisto, ale na razie nie ma na to żadnych dowodów, więc nie należy o nim wspominać według mnie. Z drugiej strony może to być także znaczek celownika, na przykład żeby namierzyć coś za pomocą broni. Poza tym w Marvelu mamy także organizację AIM, czyli organizację, w skrócie można powiedzieć, zrzeszającą m.in. naukowców, ale nie wydaje mi się, żeby twórcy wprowadzili dwie organizacje w jednym serialu, chociaż kto ich wie. A poza tym AIM po angielsku znaczy cel, więc może po prostu miasto Westview jest celem, albo Wanda i Vision są celami, ponieważ w końcu są to Avengersi. Kolejne pytanie o miejsce i czas. Czy czas i miejsce jest adekwatne z tym, co się dzieje na zewnątrz poza barierą? Tutaj są kolejne nieścisłości. Po pierwsze, wiemy po tym odcinku, że ten sitcom ma znacznie więcej odcinków niż poprzednie trzy. My dostaliśmy najwyraźniej te, które albo miały dla nas znaczenie, albo wydarzyło się coś niespodziewanego, jak na przykład wtargnięcie agentów. Wyjątkiem jest tutaj odcinek pierwszy i kolacja państwa Hart, ponieważ nie wiadomo, czy zadławienie się pana Harta było widziane przez agentów i czy ono było spowodowane przez jakieś czynniki zewnętrzne, czy przez czynniki w serialu. Ale to, że było więcej odcinków, można stwierdzić po tym, że Darcy mówi, że Wanda myje naczynia w każdym odcinku. Nie widzieliśmy tego, zatem tych odcinków musi być więcej. Natomiast to, że to się dzieje równolegle, można stwierdzić po tym, że kiedy Wanda stoi przy radiu, to w tym samym czasie Jimmy do niej mówi. Jednak nadal nie wiadomo, dlaczego jest to sitcom i dlaczego on się zmienia z lat 50. na 60., z 60. na 70. i tak dalej. Tutaj może się pojawić pytanie, czy faktycznie w tym mieście odbywa się wszystko w sitcomie. Być może tam dzieją się właśnie te rzeczy, które my w poprzednich odcinkach widzieliśmy. Niepokój sąsiadów, walka ludzi o przetrwanie, bo może oni są albo uwięzieni, albo ożywieni. A ktoś na przykład, kto cenzuruje te wszystkie wydarzenia, pokazuje agentom i oni widzą ten sitcom, a tak naprawdę tamtego sitcomu nie ma. Dalej, na tablicy pojawia się także pytanie odnośnie Skrulli. Tutaj także w tym momencie jest duże pole do popisu, jeżeli chodzi o teorię, ponieważ już wiemy, że Skrulle mogą się podszyć pod każdego, zatem tutaj na przykład wszystkie osoby w serialu mogą być Skrullami, może nawet sam Vision, jeżeli uznamy na przykład, że to wszystko jest terapią Wandy po traumatycznych wydarzeniach. Jeżeli on jest Skrullem, który chce załagodzić cierpienie Wandy, to podszywa się pod Visiona, jednak ten Skrull w rzeczywistości nie ma pojęcia, jakie moce posiada Vision, dlatego na przykład w jednym z odcinków ma nadludzką prędkość, ponieważ tak jakby ten Skrull widział to w przeszłości u innych osób i chciał jakby to pokazać w postaci Visiona. Jednak jest to tylko luźna teoria, ponieważ Skrullem może być każdy. Tak naprawdę jeżeli chodzi o Skrulle, to nawet dyrektor Tyler może być. Mogą być pozostali agenci, może być nawet Jimmy, także tutaj jest naprawdę duże pole do popisu.
Kolejnym ciekawym aspektem jest to, że Darcy także widzi reklamę zegarka. Czy jest to podprogowa informacja dla agentów, mająca pokazać, że Wanda cierpiała? Są tutaj odwołania do Hydry, śmierć Quicksilvera, a teraz wreszcie jest w wesołym, szczęśliwym świecie i że ci agenci powinni dać jej spokój, ponieważ jest to pewnego rodzaju dla niej terapia. Wracając jeszcze do tytułu serialu i nazwy miasta, mamy tutaj Westview, gdzie w środku mamy wyraz TV, natomiast West zaczyna się na W, czyli Wanda, i View na V, czyli Vision. Może to być zwykła gra słów, nie mająca jakiegoś konkretnego, ukrytego znaczenia, ponieważ mamy tu w pewnym sensie telewizję, w którym grają ci bohaterowie, a jest to wizja Wandy. Jednak w rzeczywistości jest to tylko zabieg twórców, żeby fani doszukiwali się tutaj zagadek, a tak naprawdę prawda może być zupełnie inna. Na koniec myślę, że warto zwrócić uwagę na to, kto jest głównym antagonistą tego serialu. Mamy tutaj kilka wskazówek. Tyler Hayward niekoniecznie będzie złym w tym serialu. Jest on raczej zapowiedzią tego, co będzie działo się później w świecie Marvela. Może wysyła ludzi w kosmos, żeby ci zyskali jakieś supermoce, ale skoro się tu nie udało, to zaczyna budować broń dla własnych celów, ale to raczej nie będzie związane z tym serialem, tylko to jest tak jakby wstęp do tego, co będzie później. Antagonistą może być sama Wanda, ponieważ widzimy na końcu, co robi z Moniką i potem mówi Visionowi, że to wszystko jest pod jej kontrolą. Zatem albo ona stworzyła ten świat i porwała zaginione osoby, zmuszając je do takiego konkretnego zachowywania się, albo ożywiła osoby, które tak czy siak już zmarły, więc teraz dała im drugą szansę i nie jest świadoma tego, że sprawia im jeszcze dodatkową krzywdę. Ale z drugiej strony widzimy, że po wyrzuceniu Moniki jest zaszokowana tym, co zrobiła. Być może zyskała większe moce, których nie potrafi kontrolować, lub ktoś na nią także rzucił urok kontrolujący. Wtedy też widzi Visiona. Wygląda on w ten sam sposób jak tamtego dnia, kiedy umarł. Czy Vision istnieje tylko w jej wyobraźni, czy faktycznie został ożywiony? On obawia się Wandy, zatem możliwe, że on ma własną osobowość, na którą ona nie panuje. Albo jeszcze inaczej, może ona zawarła jakiś pakt z kimś, którego skutkiem było ożywienie Visiona, ale w zamian on musi pozostać w tym miejscu, ponieważ inaczej umowa będzie zerwana. Jednak nadal nie wiadomo, jakie cele miałby mieć ten ktoś, z którym Wanda zawarła umowę. Może celem było sprowadzenie tutaj całej organizacji S.W.O.R.D., żeby móc się ich pozbyć, nie wiadomo, lub sprowadzić pozostałych Avengersów. Natomiast ostatnie słowa Moniki sugerują, że to wszystko wina Wandy, jednak jest to tylko jej zdanie i jej punkt widzenia. Nie można brać tego za pewność, ponieważ może to być po prostu szok po tym, co Wanda jej zrobiła. Poza tym na drugą stronę przybyła dokładnie w tym samym stroju, w jakim była w sitcomie. Zatem albo można się przenosić z wewnątrz na zewnątrz, zachowując wszystko, a w drugą stronę nie. Albo było to spowodowane tym, że ona nie była stąd, dlatego miała taki strój. Na koniec mamy z kolei przerażonego Visiona, który niekoniecznie chce dalej być z Wandą i nie poznaje jej. Może to być w drugą stronę pokazane i to Vision został umieszczony w tym świecie. Może to się odbywa w jego świadomości. Tylko pytanie, w jaki sposób, skoro umarł. A na koniec mamy utwór Jimiego Hendrixa Voodoo Child, czyli jest to dokładne odwołanie do klątwy, skoro voodoo, więc może to też być jakieś tutaj nawiązanie do kontroli Wandy albo do kontroli jakiejś innej osoby.
Naturalnie można tutaj znaleźć wiele więcej ciekawostek i easter eggów, jednak ten odcinek zostawił nas z większą ilością spekulacji niż poprzednie trzy i jednocześnie pozbawił sensu niektórych teorii postawionych wcześniej. Pozostaje zatem czekać na kolejne odcinki i zobaczymy, co się wydarzy, ponieważ niczego nie można być w tym momencie pewnym. Ja zatem dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do dyskutowania, wyrażania własnych opinii, oceniania i subskrybowania, jeżeli chcecie być na bieżąco z odcinkami dotyczącymi tego serialu. Tymczasem trzymajcie się.